Celem projektu Race Prime jest opracowanie nowych podejść terapeutycznych do leczenia chorób, dla których dotychczasowe sposoby leczenia są niewystarczające. W projekcie Race Prime będziemy zajmować się przede wszystkim chorobami zakaźnymi, czyli wirusowymi i bakteryjnymi, oraz chorobami rzadkimi. W projekcie Race Prime mamy dwie platformy skoncentrowane na badaniach R N A oraz biologii komórki, które będą służyć właśnie tworzeniu nowych innowacji dla biomedycyny. Efektami tego projektu, na które liczymy, są propozycje nowych podejść terapeutycznych. Pracujemy zarówno w kierunku pozyskania nowych cząsteczek chemicznych, które mogą stanowić leki, odkryciu nowych markerów bądź cząsteczek, które mogą posłużyć do diagnostyki chorób.
Wirusy, jak namnażają się w komórkach, one namnażają się bardzo, bardzo szybko. I tutaj musimy znaleźć takie czynniki, które będą hamować to namnażanie. I jednym z takich czynników jest sam wirusowy R N A. I jedna odnoga naszego projektu jest właśnie nacelowana na to, żeby znaleźć takie cząsteczki, które się zwiążą z wirusowym R N A i będą hamowały namnażanie. R N A jako cząsteczkę znamy od wielu dekad. Poznaliśmy jej funkcję, poznaliśmy jej znaczenie w biologii komórki. Jest ono mediatorem między informacją genetyczną zawartą w D N A, a białkami, które tworzą wszystkie żywe organizmy. Tym niemniej zajęło nam dziesięciolecia, żeby zrozumieć, jak R N A, które mamy w naszych komórkach, możemy wykorzystać w celach terapeutycznych.
W projekcie Race Prime mamy dwóch międzynarodowych partnerów. Jednym jest Wydział Genetyki Człowieka w, z Uniwersytetu w Edynburgu. Naukowcy z tego wydziału są świetni w tak zwanej translacji badań podstawowych, czyli zastosowaniu wyników badań podstawowych do kliniki. Z kolei nasz drugi partner, Flamandzki Instytut Biotechnologii, to europejski czempion w komercjalizacji wyników badań. Projekt Race Prime jest finansowany z Funduszy Europejskich dla Nowoczesnej Gospodarki dzięki współpracy z Fundacją na Rzecz Nauki Polskiej. Projekt Race Prime jest częścią naukową projektu RACE, na którego realizację uzyskaliśmy środki z Komisji Europejskiej w ramach programu Horyzont Europa.